Siema, jestem Breni, dzisiaj będziemy grać, jak sami widzicie, w Buckshot Roulette. To będzie taka gra inna, taka jakby nie inna, tylko po prostu rosyjska ruletka, tylko że shotgunem. Wiem, dawno nie było filmów, bo mi się po prostu nie chciało trochę, ale też nie miałem czasu. Multiplayer. Bo dodaję ostatnio tryb. Dobra, sprawdzimy, co to w ogóle jest. Coś się wczytuje. A i tu mogę do kogoś dołączyć, a tutaj mogę jeszcze do ID kogoś dołączyć albo do serwerów. A najpierw sobie zagramy w zwykłą wersję. Dobra, opcje. O, language. Polski. Dobra. Wybierz urządzenie. Można na jakieś, nie wiem, na jakieś... Nie wiem, na razie to co zostawimy. Nic nie zmieniamy. Tak jak jest, to będzie dobrze, myślę. Dobra. Trochę tak dziwnie jest, jak z pół roku <laughs> chyba nie nagrywałem nic. A ogólnie to... O, dobra. Wiem, że tutaj jest jakieś, są tabletki później jak się przejdzie, to by... No inne jakby, inny tryb jest po prostu. Że możesz grać w nieskończoność. Damy imprę. Jakiegoś ziomka. Nie wiadomo, kto to nawet jest. Bijemy sobie z buta tutaj. Podpisz oświadczenie. Wiadomo jak. B R E N I. Enter. Dobra. Pierwsza runda. Krupier. Jeden ostry, dwa ślepe. Umieszczam oboje w nieznanej kolejności. Spróbujmy w siebie pierwszy. Dobra. Teraz wiadomo, w kogo pójdzie. Krupier. Dobra. Teraz obojętnie kto strzeli w kogo, czy co. Dawaj. Dobrze. Trzy ostre, dwa ślepe. Zładowane. No wiadomo.
Strzelba. Czy były ostre, to spróbujemy w niego najpierw. A. S? Łatwo. Wszystko trafiłem. No łatwo, wiadomo. Najlepszy zawsze wygrywa. Sprawimy, żeby było bardziej interesująco. <clears throat> Dwa przedmiotów na każdego. I więcej przed każdym ładowaniem. A, bo ja muszę to wyciągnąć. Piwko tutaj. Fajki tu. A, tylko tyle. On dostał piły. I teraz ślepy i ostry. Oj. Dobra. Niego, bo to pewnie będzie pierwszy ostry. Wiedziałem. Ja wszystko wiem. Dawaj. Dobra, teraz kolejne itemy. Piwko. A. Nawet sam Bóg z nim przegrał. Nice. Kajdanki tu. Dobra, jakie są? Tak, tak. Ja bym spróbował tak. Założył mu te kajdanki i strzelił w niego dwa razy. Dobra. Krupier. Nie. I jeszcze raz. I teraz oby było. Dobra. Nie no, wygrywam z nim to. Jeszcze mam paczkę tych fajek. Teraz jest 50-50 znowu. Uleczył się. I teraz będzie wiedział. Teraz, a, bo on mi da takie combo. W sumie mogłem zrobić tak, żebym w siebie strzelił. Nice. Żebym w siebie strzelił i wtedy bym mu dał dwa razy. A w sumie to by na to samo chyba wyszło nawet. Umaga, co się dzieje. Dobra, piwko tu. O. Dobra. Ja bym zrobił tak.
Bym się najpierw na pewno uleczył. Mamy tyle samo życia. Dobra, trzeba za... A nie, bo to nie jest to. A w sumie... Dobra. Sprawdzimy. Czyli najpierw ja w siebie, wtedy w niego. Czemu ja ani jednej piły nie dostałem? On jak zawsze wszystko chciał dostać. Teraz on weźmie piłę i strzeli we mnie, wiadomo. Jak zawsze. On to pod siebie wszystko robi. Wiadomo przecież, bo to w sumie no on jakby organizuje to. No wiedziałem, tak się skończy. Teraz ostrożnie. No nie chciałbym na pewno zginąć. Dobra, ja bym zrobił tak, bo tego jeszcze nie użyłem. Jedno to. Dobra. I drugie to. Dobra. Teraz tylko, żeby on... A, bo już się skończyły naboje. To dam sobie do kolekcji mojej. Trzy ostre, trzy ślepaki. To robimy tak. To. Ślepy. Teraz kajdanki i dwa razy w niego. Jak będą dwa ostre, to wygram. I będzie ostatnia finałowa runda. I teraz jeszcze raz. A bo w sumie wypijemy sobie jeszcze jedno. A, był ostry. To jeszcze jedno. I ciekawe, że drugi był. Tak. Ale to już jest chyba obojętnie. To mogłem w niego strzelić. Teraz to już obojętnie, bo trzy były prawdziwe trzy blanki. Aj, bym już przeszedł dalej. O, w końcu a nie, nie w końcu, bo to już miałem piłę, ja chciałem.
Dobra, ładuj, to ja ci strzelam. Wypijemy sobie ostatnie. No i dobrze. I w niego teraz trzeba. No i łatwo. Leży. Został tu porobiony na mózg. Finałowa. W końcu docieramy do ostatecznego starcia. Żadnych defibrylatorów, żadnych transfuzji. Teraz ty i ja tańczymy na krawędzi życia i śmierci. Dobra. 4 itemy na każdego. Pierwsze to, drugie to, trzecie to. O, w końcu piłę dostałem. Dużo życia teraz mamy. Wiesz, co masz robić. Ja bym zrobił tak. Kajdanki, oczywiście. I teraz... A już się nie da. To bym w niego strzelił. I teraz przepiłujemy. Easy. Dwa życia mu zabieram. Co ty na to? Telefonu nie wyciszyłem. Tak zawsze. Dobra. Teraz on będzie do mnie strzelał. Znowu będzie miał 100 na 100 HP. Bo to... No oczywiście, jak wiadomo, to pod niego wszystko zgrane. A i tak już nie ma ammo więcej. Piwko. Kajdanki. Piwko. Piłka. O, teraz... Chyba było porówno. Teraz znowu 50-50 gramy. Teraz piwko. O, nie fajnie. Jeszcze jedno. Teraz robimy tak. Dwa razy był. To bym mógł mu dwa razy strzelić, dobra.
I weźmiemy w siebie. Dobra. Dobrze to zrobiłem. Teraz weźmiemy mu, założymy. Upiłujemy lufę. I mamy. Dawaj. Krupier. No widzisz? Gościu. 15 minut ci chyba porobię. Jeszcze mogę wam przypomnieć, że możecie mi dać suba, jakąś łapkę w górę. Dobra. Ciężki wybór. Dobra, w niego. Nie. On będzie teraz wiedział, to on mi da takie combo. No wiadomo. Że on utnie. Dam jeszcze kajdanki. Telefon szybko wyciszę. Będzie miał znowu 100 na 100. A ja nie. A pierwsza śmierć dopiero moja. Nie, druga, druga. Dobra, ja wiem, że to odrasta. Jak on mi... A nie może jeszcze mi dać drugich. No i niech strzeli. A nie. A już jestem uwolniony. A bo to był ostatni, dobra. O, w końcu dostałem coś. O. O, o! Taki lucik mi się podoba. Większość to blanki. Najpierw się uleczę. Czy to mi nic nie da? Chyba da. Ja. Bo jak tam w tych poprzednich poziomach miałeś zamiast 6 4 te życia, to ci to chyba wtedy nic nie dawało. A ja ci dam kajdanki i strzelę. Bo nie mam innego wyjścia. 1 i 2. A w sumie... A już nie mogę zmienić. A wypij sobie wszystko. I oby teraz był ślepak.
No i nie był. Mamy porówno, równe szanse. Teraz chyba był ślepy, co nie? Przynajmniej mi się tak wydaje. A nie, koniec już był. To do kolekcji. Kolejna. Cała kolekcja. 5. Gościu. Robimy tak. Jedno. Drugie. Trzecie. Wygrywamy to. A on miał jeszcze te, zapomniałem, te kajdanki. Jeszcze pełne leczenie. No ciężko, ciężko. Nie jest wcale tak łatwo, jak się wydaje. A że on... Dobra, niech strzeli. S? No daj, nie mogę. I teraz we mnie strzeli i albo będzie prawdziwy, albo blank. I prawdziwy oczywiście. Ciężko. Ciężko z nim. Czy... Nie, nie jestem. Trzecie tak aby. Teraz nawet nie wiem, ile mamy życia. Musimy to wykorzystać teraz. A. Coś jeszcze było. A nie mam miejsca, dobra. Robimy tak. Tobie to. Teraz trzeba mu pełne kombo zrobić za to. Teraz tak. Ty dostaniesz. A co, chociaż jedno szkło zostawimy. Teraz znowu sprawdzimy. Blank. Czyli w siebie.
Jeszcze raz. I teraz on będzie miał to samo co ja. Masz. Trzeba było się nie kozaczyć. Miałeś niby lepsze itemy, a i tak ci to nic nie dało. No bardzo interesujące. Chyba że on mi da teraz. Nie no, ja zginę, zginę. No jeszcze ma leczenie. To jest bez sensu. No GG. Bronze Gates, it rains metal here. Czyli przegraliśmy i jesteśmy nie wiadomo gdzie. Dobra, szybko spróbujemy jeszcze z nim wygrać. Nie żyjesz. Spróbuj ponownie. Może będzie save'ik jakiś? Nie. Serio. Bez żadnego save'a. Ani nic. A nic nie powie. A od razu, dobra. Nie chcę cię tu więcej widzieć. To co niech ci, twój problem. Po prostu daj mi wygrać. I no po prostu nie ustawiaj tego. Jak się pokonam, to nie będziesz mnie już widział. Proste, proste. A dobrze, to jest save, bo to było bardzo niefajne. No oczywiście. W siebie najpierw. I w ciebie. Więc mogłem tutaj już to szkiełko powiększające wykorzystać. No ulecz się, ulecz. Bo masz i tak dużo.
Dobra, kolejne rzeczy. Kajdanki, piła. Nie no, teraz mam fajny loot. To było, bo zapomniałem, chyba było po pół na pół. Dobra, szkiełko. Blank. To robimy tak. We mnie. Spiłujemy. I w niego. Dobra, jeszcze mamy dwie piły, jedno szkło. Czy dwa szkła to tam były? No, ulecz się, ulecz. Jeszcze się musi uleczyć. Teraz pewnie on weźmie mi kajdanki, spiłuje i będzie no 50-50 albo blank. No wie wszystko. Dobra, gościu. Ty masz jeszcze jeden. I będzie blank. To co? On jest jakiś nienormalny. Oczywiście się uleczę. Dam mu to. A bo teraz mogę mu nie dać, bo będzie kolejna chyba runda po jednym strzale. Dobra, w siebie, bo teraz będzie na pewno blank. Teraz ja straciłem te kajdanki, bo zapomniałem, że teraz jest kolejna runda. Mam za to nowe. Dobra, musimy to wykorzystać. Większość. Dobra. Gościu. Trzymaj tu kajdanki.
Jeden. Teraz sprawdzimy sobie. Mogę? Sprawdzamy. Blank. To bym zrobił do siebie. Sprawdził teraz lepiej. Prawdziwy. I on będzie już miał... Już będzie miał dwa życia. A ja 5. No i teraz, czy jesteś ty gotowy? No jesteś? Powiedz. No nie jesteś. Bo się takiego zwrotu akcji nie spodziewałeś. Nagłego. No jak ja mam być gotowy? Jak to ty dostajesz? On będzie teraz we mnie wszystko walił pewnie, czy tylko będzie mógł? I piłować. Dobra, dawaj mi kolejne. Piła, kajdanki. Większość. Ja mu dał kajdanki i spróbował dwa razy piłę. Bo... No ja teraz prawdopodobnie wygram, bo... Dwa strzały, większość jest prawdziwych, a on ma dwa życia. Czy jeden strzał, dobry. I wygrana. Teraz raczej wygram. Chyba że... Dobra, spróbujemy. Oby teraz był prawdziwy. Dobra. Wygraliśmy z nim. Pół godziny. A myślałem, że będzie 15 minut. Czyli dwa razy się przedłużyło. Dzięki za kasę. Mogę? A, dobra.
Ciekawe, co on by sobie kupił za taką kaskę. Możecie napisać, jak chcecie, w komentarzu. O, 70K, beat the game. Możecie napisać w komentarzach, co wy byście sobie kupili za taką kaskę. Prawie 3 litry wypitego piwka, 60 kafli, kopnięte drzwi, walone papierosy 5. No dużo, dużo. Dobra. A. Dobra, wychodzi mi. Odblokowano tryb podwójna stawka albo nic. No i fajnie. A to na razie było już na tyle. Tą podwójną stawkę sobie sprawdzimy w następnych filmach. Więc siema.